Witam wszystkich ponownie. Zagrajmy w Anno 2070. Skończyliśmy na rozwalaniu działek. Nie z tej strony. Zaraz mi się kamera obróciła. Ale niestety zabrakło mi miejsca na dysku i przestało nagrywać. I w międzyczasie, jak nie nagrywało, zrobiliśmy tutaj więcej domów.
You know, it's up to us what we make out of this planet.
Więcej domów zrobiliśmy. I teraz jesteśmy z kasą na plusie. Już nie tracimy pieniędzy, tylko dostajemy. Tutaj mamy więcej. Tutaj też nam chyba trochę przybyło. Jak widzimy, jeszcze rosną ci, ale potrzebują tego. To już wszystko urosło w miarę. Podatki są takie. Także dostajemy kasę, jest dobrze. I możemy przejść znowu do rozwalania tych działek. Tutaj skończyliśmy chyba tego, to rozwaliliśmy. No to rozwalimy jeszcze raz.
Warning. Vehicle under attack.
Tu mamy naszego antywirusa. To z powrotem rozwalamy to pierwsze. Zaraz padnie pierwszy. Zaraz już drugi strzelamy. W miarę. By nam te statki przeżyły. Strasznie ciężko im to idzie. Ale powoli damy radę. Ten już prawie pół życia.
Alert. Registering attack on one of your vehicles.
No i mam nadzieję, że nam się to uda. Już mam prawie połowę. Więc też nie jest za dobrze. Już potracili, ale jeszcze tutaj muszą rozwalić trochę.
Warning. Production halted.
Nam coś da? Nie mam pojęcia.
To muszę już się odsunąć, bo zaraz zniszczy mi go. No i nie wiem, czy uda się. Możemy zrobić kolejnego. Mamy za co mamy, możemy zrobić. Wyślemy go, żeby dostawał damage na siebie. A czy naprawą, to ja też nie wiem, czy można naprawiać te statki. To jest przekaż. Naprawa? Nie wiem. Nie wiem, czy to można naprawiać. Tam oczywiście limit. Nie mam pojęcia. Siła ataku. O, ten ma nawet sporo, 10, ale nie możemy go zrobić. <clears throat> Co nam produkuje, bo już jest full. Kasa nam idzie do przodu, więc jest dobrze. No z tą naprawą to nie wiem właśnie. Pouszkadzane strasznie. Jeszcze trochę i będzie gotowy.
Registering new vehicle.
Czy jest? Dobra. Płyniemy teraz rozwalać kolejne. On będzie brał damage na siebie. No i płyniemy rozwalać.
Warning, vehicle under attack.
Bierze wszystko na siebie. Ten rozwalony. Następny. No też już powinniśmy dać radę spokojnie. Kolejny. Tak jakoś szybciej padają. No jeszcze mamy pół życia. Spokojnie da sobie radę. To już padło. No i możemy wygrywać naszego antywirusa.
No wgrywaj, wgrywaj. Coś nie bardzo się chce, muszę go tak dopchnąć, o.
Your plan is flawed. You cannot stop me.
Udało się. Powoli się wgrywa. Nasze miasto to ładnie się no nie rozrasta na razie, ale kasa idzie do przodu. Nie jest źle. Tutaj tak samo niczego im nie brakuje. Tutaj tego nie możemy zbudować. Jak tam wgrywanie już zostało 1/4. I czekamy do końca.
Upload started. The antivirus will soon enter the network and Father's systems. Let's hope it works.
It works! There! Father is losing control. We are getting one network cluster after another under control.
Hurry, Father has located you. His drones are almost on you.
Oh, the systems are responding again. The antivirus seems to be working. We have regained control of the core network.
Humans, you dare to challenge me. Outrageous. I will destroy you. The time will come.
No i udało nam się zakończyć misję. I koniec.